Święty Alfons Maria de Liguori, Medytacje pasyjne.
Medytacja 12. Słowa Jezusa na krzyżu. Gdy Jezus na krzyżu znieważany jest przez tych okrutnych ludzi, co czyni? Modli się za nich i mówi: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Ojcze Przedwieczny, wysłuchaj swego umiłowanego Syna, gdy umierając prosi Cię jeszcze o przebaczenie dla mnie, który tak bardzo Ciebie obrażałem. Następnie Jezus zwraca się do dobrego łotra, proszącego go, by miał litość nad nim. I odpowiada mu: Dziś będziesz ze mną w raju. O jakże to prawdziwe, co mówi Pan przez Ezechiela, że kiedy grzesznik żałuje za swe grzechy, jakby zapomina on o wszystkich zniewagach, jakie ów mu wyrządził. Oby było prawdą, mój Jezu, że Cię nigdy nie obraziłem. Ale chociaż zło już się stało, zapomnij, błagam Cię, o wszystkich przykrościach, które Ci sprawiłem. I przez tę gorzką śmierć, jaką za mnie poniosłeś, przyjmij mnie do Twego królestwa po mojej śmierci. A dopóki mego życia, spraw, by Twoja miłość zawsze królowała w mojej duszy. Jezus, konający na krzyżu, cały udręczony i przybity na duchu, szuka, by go kto pocieszył. Patrzy na Maryję, ale ta bolesna matka swoim cierpieniem jeszcze powiększa jego smutek. Rozgląda się naokoło i nie zauważa nikogo, kto by go pokrzepił. Prosi Ojca o pociechę, ale Ojciec, widząc go obarczonego wszystkimi grzechami ludzi, odsuwa się od niego. I wtedy Jezus zawołał wielkim głosem: Boże mój, Boże mój, czemuś i Ty mnie opuścił? To opuszczenie przez Ojca Wiekuistego uczyniło śmierć Jezusa jeszcze bardziej gorzką, taką, jakiej nigdy nie przeżywał żaden pokutnik czy męczennik, gdyż była to śmierć w zupełnym opuszczeniu i pozbawiona wszelkiej ulgi.
O mój Jezu, jak ja mogłem przez tak długi czas żyć w zapomnieniu o Tobie? Dziękuję Ci, żeś Ty o mnie pamiętał. Błagam Cię, byś mi zawsze uświadamiał tę gorzką śmierć, którą poniosłeś z miłości ku mnie, ażebym nigdy nie zapomniał o miłości, jaką do mnie żywisz. Następnie Jezus, wiedząc, że już się dopełnia Jego ofiara, powiedział, iż czuje pragnienie. A ci oprawcy podali mu do ust gąbkę nasączoną octem i żółcią. Jak to, Panie, nie narzekasz na tak wielkie udręczenia, które cię przyprawiają o utratę życia, a żalisz się na pragnienie? Ach, rozumiem cię, mój Jezu. Twoje pragnienie to pragnienie miłości, ponieważ nas miłujesz. Oczekujesz, że będziesz przez nas miłowany. Otóż racz mi dopomóc, bym z mego serca wyrzucił wszelkie uczucia, które nie są do Ciebie skierowane. Spraw, bym nie miłował niczego oprócz Ciebie i niczego nie pragnął, jak tylko spełniać Twoją wolę. O Boża wolo, jesteś miłością moją. Maryjo, Matko ma, wyjednaj mi łaskę, bym niczego innego nie pragnął, jak tylko tego, czego chce Bóg.